Można to, jak ktoś ładnie mówi, łączyć kropki i zapytać, no a czy ktoś za to nie płaci, żeby takie, takie historie opowiadać, jak ta pani w Dubaju na, na tym chodniku.
No przecież powiem tak, terroryzm nigdy by się nie rozwinął w swojej pierwszej fazie, gdyby nie sponsoring ze strony Kremla. I to terroryzm od I R A przez E T A, a skończywszy na Rote Armii Fraktion, Akcją Direct, Czerwonych Brygadach Włoskich i tak dalej. Wszyscy byli sponsorowani przez Kreml. Potem mieliśmy do czynienia z Al-Kaidą, którą wyłączyło C I A. C I A wyłączyło, zabiło, nie pokazało i tak dalej. I podobnie jest z aktywistami ekologicznymi. Poza przypadkami chorób umysłowych i nadającymi się do leczenia, to wszyscy ci aktywiści, a przynajmniej większość, jest wyraźnie sponsorowana. Albo jest sponsorowana przez Kreml znowu i wtedy czyni na Zachodzie przeróżne zbytki, albo jest sponsorowana przez wielki kapitał ponadnarodowy i wtedy czyni zbytki tam, gdzie ma czynić, czyli gdzie ma torować drogę do inwestycji tego kapitału.
Mhm.
Nie ma innych działań. Przypomnijmy sobie z naszą Puszczą Białowieską. W tej chwili puszcza jest obszarem klęski żywiołowej. Żywiołowej dlaczego? Bo zjedzone przez kornika drzewa wywróciły się. Ale już nikt o tym nie mówi. Już nie ma wojny o puszczę, nie żyje świętej pamięci minister Szyszko i e, cisza. Cisza. Mamy obszar zniszczony całkowicie i tak ma być. Ale w momencie, kiedy prowadziliśmy znakomitą gospodarkę leśną na terenie puszczy i terenach przylegających, kiedy był to obszar tętniący życiem, aktywiszcza i różne inne e, rwiszcza uważały, że należy tam po prostu czynić rejwach i rozwalać wszystko, co się da, a przede wszystkim utrudniać leśnikom pracę. No i efekt mamy. Proszę pojechać do Puszczy Białowieskiej, zobaczcie Państwo dokładnie na własne oczy efekt działalności różnych rwiszcz klimatycznych i nie tylko.
Mhm, ale to może za chwilkę, za czym ten efekt cieplarniany zacznie działać i tam będzie się łatwiej dostać, bo na razie to jest klimat czy pogoda, śnieg spadł.
Ale to najcieplejszy śnieg w dziejach.
Dajcie, a no tak. Stąd widziałem na taki, taki trend, żeby robić takie odbicie twarzy na śniegu, jakiś tam na TikToku jest ponoć modny. To rozumiem, że dlatego, że ten śnieg jest taki ciepły.
Tak. Jest to najcieplejszy śnieg, efekt ocieplenia.
A widzicie panowie, to pro, program Prawy Prosty Plus uczy, bawi, informuje. Ale właśnie, panie, pa, panie redaktorze, jeszcze ostatnie zdanie a propos tych wiatraków, bo tak Ja sobie zadaję takie pytanie y, ustami tutaj naszych widzów. Po pierwsza rzecz, no a może te wiatraki, czy one są w ogóle istotne? Czy to jest coś, co, bo tak się to przedstawia, że to jest taka priorytetowa kwestia. Tu Hołownia mówi, że do tego wrócimy, ta sprawa będzie, będzie procedowana, wydzielony, wydzielony od tej ustawy o, o zamrożeniu cen. No ale po to,
Pan Hołownia, z tego co wiem, to specjalizuje się w drążeniu studni, a nie w stawianiu wiatraków.
ale może też w drugą stronę też, nie tylko w dół, ale i w górę. No ale zadajmy o wartość tego, takiej, takiej energii, bo ja mam też takie wrażenie, i tu ostatnie, ostatnie słowo w tej kwestii, że im głośniej o wiatrakach, tym ciszej o atomie. Nie wiem, co pan redaktor uważa.
No musielibyśmy tutaj zacząć wchodzić w detale trochę techniczne, ale może, może trochę warto. Po pierwsze trzeba przypomnieć, że do tej pory nie ma technologii magazynowania energii na dużą skalę. Są owszem prowadzone różnego rodzaju próby. Takie próby podejmował między innymi Elon Musk, tworząc relatywnie duże magazyny energii w Australii, ale to nie były próby do końca udane i nadal nie ma dobrej technologii, która by pozwalała zmagazynować energię z odnawialnych źródeł, takich, które nie działają cały czas, te, na czas, kiedy ta energia jest potrzebna. A wiatraki tutaj są, tak jak zresztą panele solarne, wybitnie chimeryczne, ponieważ mało kto wie, że nie tylko jest problem wtedy, kiedy nie wieje, ale jest również problem, kiedy wieje za mocno. Wtedy wiatraki są wyposażone w takie automatyczne systemy bezpieczeństwa, które ustawiają te łopaty w taki sposób, one się wtedy nie obracają, ponieważ nie mogą się obracać za szybko. A z kolei w momencie, kiedy wiatr jest optymalny, bardzo często zapotrzebowanie na energię nie jest takie duże. No tutaj specjaliści od sieci przesyłowych również wskazują na to, że sieci muszą być dostosowane do takich istotnych wahań ilości produkowanego prądu właśnie ze względu na to, że nie zawsze to się pokrywa z zapotrzebowaniem. Jednym słowem, tego typu odnawialne źródła energii tworzą sporo problemów. Zresztą muszą mieć z tego powodu backup, to znaczy albo mają backup tradycyjny w kraju, albo trzeba kupować w ramach tego backupu energię z zagranicy. Natomiast no ja nie jestem tu ortodoksyjny, jeżeli chodzi o to, żeby kompletnie się sprzeciwiać odnawialnym źródłom energii. Zresztą mamy też takie, które są zapominane. Mamy elektrownie szczytowo-pompowe na przykład, mamy elektrownie wodne. Akurat w Polsce to nie jest jakieś super ważne źródło, ale jest. Natomiast co jest wyjściem? No, ja uważam, że jeżeli mamy iść w siłownie wiatrowe, to najlepiej je budować na morzu. To jest co prawda droższe, ale tam wiatr jest prawie zawsze, oczywiście on może być za mocny, ale raczej się nie zdarzają sytuacje, żeby go w ogóle nie było, a przede wszystkim stojące tam siłownie są relatywnie mało uciążliwe dla otoczenia. Oczywiście cały czas mamy ten aspekt ptaków, ale już nie psują tak krajobrazu i nie hałasują, nie rzucają cienia, czyli to, jeżeli by je budować, to tam powinniśmy w to właśnie celować, a nie w obstawianie nimi naszego, naszej ziemi, na lądzie. Jeżeli chodzi o panele fotowoltaiczne, no to wiadomo jak jest. To jest fajne jako, nie wiem, no uzupełnienie takie prosumenckie, czyli ktoś sobie zakłada na dachu, jak ma ochotę, ale też się wiążą z tym różne problemy i w Polsce to w ogóle nie ma racji bytu jako takie generalne źródło. No więc co zostaje? No zostają, przede wszystkim zostaje atom. To jest najważniejsze i powinniśmy dążyć do tego, żeby jak najszybciej powstała nie jedna, nie jeden blok jądrowy, tylko co najmniej dwa, a najlepiej trzy, bo dopiero to pozwoli nam w, mieć w miarę pewne i przede wszystkim stałe, niepodlegające jakimś wahaniom źródło energii. Więc w, w tym kierunku trzeba zmierzać, a nie w kierunku tych różnych takich chimerycznych, odnawialnych źródeł, które mogą stanowić uzupełnienie. Natomiast jeszcze jedna uwaga, no zobaczmy, że gdyby nie polityka klimatyczna Unii Europejskiej, to my byśmy sobie spokojnie do czasu wybudowania siłowni atomowych dojechali na naszym węglu i on by nadal jeszcze był potem ważnym, dodatkowym źródłem, bo mamy go wystarczająco dużo. To jest oczywiście kwestia opłacalności wydobycia, ale można tak kopalnię prowadzić, żeby nadal się opłacało, nawet na zasadach rynkowych, ten węgiel wydobywać. Mielibyśmy taki, taki, takie, taką pomostową energię, która by nas poprowadziła spokojnie do momentu uruchomienia elektrowni jądrowych. Ale i tak by było w normalnych warunkach w kraju, który ma takie zasoby węgla jak Polska. Ale przez politykę klimatyczną Unii Europejskiej ten przecież odchodzący rząd Zjednoczonej Prawicy uznał, że no on już wdraża plan zamykania kopalni, bo to przecież ten rząd właśnie zdecydował, rząd Mateusza Morawieckiego.
To jedno zdanie tylko i oddaję głos panu Witoldowi.
To prawda.
Czyli można to takie kontinuum, że jedni zrobili jedno, zamknęli kopalnię, a drudzy zaczynali już wprowadzać energię wiatrakową, czyli wszystko idzie, idzie dalej niezależnie, niezależnie kto rządzi. Ta agenda musi być realizowana.
No bo co teraz powie rząd Donalda Tuska? Nie mamy źródeł energii, ponieważ nie mamy węgla. Nie mamy węgla. Już za czasów Mateusza Morawieckiego należało sprowadzać węgiel z zagranicy. Czyli to tak jakby sprowadzać piasek na pustynię. No ale jak się tego piasku nie eksploatuje, co więcej zabetonowało się ten piasek, no to trzeba go sprowadzać. I sprowadzaliśmy błoto z Kolumbii, węgiel z Nowej Zelandii, też błoto, które nazywane było węglem i tak dalej.
Z, z Nowej Zelandii nawet. No.
I teraz znowu mamy po opadach najcieplejszego w historii śniegu, mamy wspaniały boom fotowoltaiczny, prawda? Bo skoro śnieg leży na ogniwach fotowoltaicznych, to one pracują po prostu tak, jak zwariowane.
Skoro mróz i śnieg oblepił wiatraki, to te wiatraki też po prostu pracują jak zwariowane. I to pokazuje, że w naszej szerokości geograficznej, pomimo niezwykłego ocieplenia klimatu, zdarzają się jednak miesiące niewłaściwe i, i te niesłuszne, w których pada śnieg, jest lód, jest szron, jest zimno. I tak chyba będzie. No chyba że Unia Europejska zadecyduje inaczej.
Zakaże.
Na przykład y, aktywiszcza różne i rwiszcza zlikwidują zimę. No może tak się zdarzyć.
To może i być może na przykład w tym celu spotkali się akty, aktywi, aktywiści, aktywiszcze i inni działacze, nazwijmy szeroko rozumiane, właśnie w gdzie?
Rwiszcza.
A w Dubaju, a w Dubaju a też jest nawet chyba bardzo ciepło, mam wrażenie.
W Dubaju, bo tam jest ciepło. No bo rwiszcza muszą pracować w komfortowych warunkach.
Co więcej, tam jest chyba wszystko oparte na, klimatyzowa- na klimatyzacjach, bo przecież...
I wszystko przyleciało na tonach dwutlenku węgla.
No a część nie przyleciało, bo samoloty przymarzły do, do płyt, do płyt lotniczych, ale właśnie, ja mam takie...
To się zmroziło. Ale jak zlikwidują zimę, to nie będą przymarzały.
No tak, no, no to przecież jaki to problem. No i właśnie to mam pytanie do obu panów. Yy, Znaczy właściwie to jest takie pytanie, właściwie łatwo odpowiedzieć, czy to ma sens, a właściwie po co to tak naprawdę jest, oprócz tego, żeby ci ludzie tam pojechali, polecieli w, nie wiem, w jakimś Dubaju, czy innym Cancun, czy w jakimś innym przyjemnym miejscu, sobie pobyć tam jakiś czas.
Odkąd Al Gore zaczął żyć z tego, że zaczął mówić o zmianach klimatycznych i, i tam ociepleniach, różnych innych rzeczach, jakby literkę E wyciąć, to właściwie mamy ciągle do czynienia z tym samym, to wi- wiadomo, że na tym można robić dobre pieniądze. Czyli można z powietrza wysysać pieniądze.
Czyli czary mary z powietrza są dolary.
Czary mary i są z powietrza dolary, prawda? I dopóki będzie to świetny interes, dopóty będzie znaczące lobby światowe, które będzie z tego żyło i będzie wdrażało. Tylko spójrzmy, wszyscy to pokazują, a jakoś nikt nie wyciąga z tego takich daleko idących wniosków. Obszar zielonej energii jest równy mniej więcej terytorium nie całej Unii Europejskiej. No bo już na Białorusi jadą na węglu ile wlezie, na Ukrainie jadą na węglu ile wlezie, w Chinach już w ogóle, cała Azja już w ogóle nie ma co mówić, Stany Zjednoczone nie podpisały żadnych dyrektyw i robią co chcą i okazuje się, że ten obszar Unii Europejskiej ma uratować planetę.
Stany Zjednoczone. Piękne.
To ma uratować planetę. Wszyscy inni się rozwijają, idą do przodu, a Unia Europejska ratuje planetę. Proszę przewidzieć, jaki będzie ciąg dalszy.
Tu, pas, tu pasuje słowo takie japońskie, znaczy harakiri, albo, albo coś, coś, albo seppuku, albo tak, przede wszystkim to jest, to jest ten, ten kierunek.
Sepuku, ale tu sepuku najlepiej trzeba zrobić.
I pan redaktor Warzecha a propos zjazdów w takich jak w Dubaju, et cetera.
No, to jest dalszy ciąg procesu prowadzonego od wielu lat pod egidą Organizacji Narodów Zjednoczonych. To się zaczęło chyba jeszcze pod koniec lat osiemdziesiątych, potem najbardziej znanym takim punktem wyjściowym już wiele, wiele lat temu to było, to był C O P w Kioto, to słynny protokół z Kioto. To jeszcze jesteśmy w czasach, kiedy była mowa o powłoce ozonowej. Dzisiaj to już, jak prawda, ewoluowało, już o ozonie nikt nie mówi, tylko o dwutlenku węgla, ale to jest cały czas ten sam proces i to jest proces, który w dużej mierze jest czystym teatrem, dlatego że na tych szczytach nie zapadają oczywiście żadne wiążące postanowienia. To nie jest tak, że jest jakaś mm, czapa instytucjonalna i że tam są przyjmowane konkretne regulacje, tylko są przyjmowane zobowiązania. No a zobowiązania polegają na tym, że my się zobowiązujemy, że zredukujemy emisję C O dwa w ciągu dwóch lat o czterdzieści osiem procent. No po czym odbywa się kolejny C O P za dwa lata, no zredukowaliście o dwa procent tylko. No nie udało nam się, prawda? Próbowaliśmy, ale się nie udało. No więc tak to wygląda mniej więcej, no bo zobowiązania są, ta, są jakby niczym wiążącym. No i one zresztą na ogół albo prawie zawsze nie są wypełniane. Po co tam jest, ja, ja to mówię zresztą już od paru lat, po co tam jeździ polski prezydent, to ja nie wiem, dlatego że Unia Europejska przedstawia tam stanowisko
Angielski.
Maybe.
jako całość, więc nie ma tutaj mm, możliwości, żeby Polska cokolwiek tam wynegocjowała we własnym imieniu. Zresztą żaden kraj Unii Europejskiej we własnym imieniu niczego tam nie może wynegocjować. Stąd obecność oczywiście pani Ursuli von der Leyen, którą tam pani Lasota dopadła, tak gnąc się w ukłonach, film, który zrobił dużą karierę na Twitterze. Więc to jest pewnego rodzaju teatr. No tutaj trochę broniąc może pana prezydenta, mogę powiedzieć, że widziałem jego wystąpienie na takim panelu dyskusji poświęconym energetyce jądrowej, no i tam był tylko taki, powiedzmy, czysto rytualny, krótki ukłon w stronę kwestii zmian klimatycznych, a generalnie pan prezydent mówił o tym, jakie znaczenie ma energetyka jądrowa i że my musimy ją mieć i że to jest takie ważne. No czyli mówił ogólnie słusznie, tylko nie wiem, po co poleciał do Dubaju, po to, żeby wygłosić sześciominutowe wystąpienie, no to tak by trochę się nie kalkuluje, nawet z punktu widzenia śladu węglowego, który przecież wyemitował lecąc tam, podobnie jak wszystkie delegacje. A jeszcze muszę dodać, że był to szczyt pod względem liczby osób absolutnie rekordowy, prawie sto tysięcy delegatów się zleciało na ten szczyt. To jest absolutnie niesamowite. Rekordowa delegacja, ponad cztery tysiące osób to były Zjednoczone Emiraty Arabskie, ponad trzy tysiące osób z Brazylii, No polska delegacja, która miała chyba niecałe sto osiemdziesiąt osób, była jedną z mniejszych na tym, na tym szczycie. No więc tak to wygląda i, to, i jak mówię, no to jest po prostu pewien teatr, który trzeba odegrać. Szkodliwy teatr, żeby było jasne.
Ja tak myślę, że jedno z tych zobowiązań, które tam jest może nie, tak nie wprost sformułowane, ale to jest takie, wracam do tego, o czym mówiliśmy wielokrotnie, żeby tą liczbę ludności ograniczyć. Ja myślę, że to się, to się udaje i te działania do tego summa summarum niestety zmierzają. Pan Witold Gadowski.
Czy mogłoby to działać w praktyce, gdyby pospadały niektóre z tych samolotów, czego nie życzymy. Ale
Ale niestety płacą nie ci, którzy to wymyślają.
a może oni właśnie by pierwsi dali przykład. Ale y, zwracam uwagę na obecność na tym szczycie pani Ursuli von der Pfizer, zwa,
Ślad węglowy ograniczyli. To jest siostra Ursuli von der Leyen, czy, czy przepraszam?
zwanej da, dawniej Ursulą von der Leyen.
A, a to, to ta linia.
Jest to pani Ursula von der Pfizer, która jak wiadomo prowadziła ożywione negocjacje z panem Albertem Bourlą, prezesem Pfizera. Nie pozostało po tym śladu, po tej korespondencji. Co więcej, posłanka Zielonych, francuska pos- pani Rivasi, francuska posłanka Zielonych właśnie grzecznie zmarła na serce. W momencie, gdy dochodziła już do jakiejś konkluzji w swoim upartym śledztwie poświęconym nieprawidłowościom w podpisywaniu umowy pomiędzy Komisją Europejską a firmą Pfizer. Tam dochodziło już do pani Ursuli von der Pfizer i zmarła grzecznie europosłanka. Nawet jakiś tam adres był taki kondolencyjny z ramienia Parlamentu Europejskiego, nie Komisji Europejskiej. Więc jak się okazuje, nie wolno prowadzić śledztw przeciwko pani Ursuli von der Pfizer, ponieważ jest to niezdrowe na serce. Bo pani posłanka zmarła grzecznie natychmiast na serce.
Mhm. Ale w ogóle panowie pamiętają, to bo kiedyś o tym porozmawiamy, ile było zamieszania wokół tej afery, wokół tej afery korupcyjnej, tam w Parlamencie Europejskim, ta pani z Grecji bodaj, a to,
Ale skąd? Ale skąd? Tam, tam teraz
to jest cisza, spokój, miło, sympatycznie.
z, z aresztu do parlamentu trafił pan Włodzimierz Karpiński i wzmocnił drużynę pierścienia, która tam właśnie zajmuje się tym, czym się zajmuje.
No to, to dopiero, to dopiero będzie.
To jest w Parlamencie Europejskim, ale przypomnę jeszcze starą facecję dotyczącą towarzysza Wiesława, czyli Władysława, towarzysza Władysława Gomułki. Otóż towarzysz Władysław Gomułka swoje długie, przerywane klaśnięciami dłoni o mównicę przemówienia zawsze rozpoczynał o, od konieczności podniesienia wydajności z hektara. I śmieszki dodawały i przeniesienia na drugi hektar.
No to widać, że taką tutaj duch, duch Wiesława wiecznie, wiecznie żywy.